Uczniowie szkoły podstawowej w Nekli nie pójdą jutro do szkoły. Powód? Opóźnienie montażu okien w placówce. Firma, która wykonuje remont, nie skończyła prac w wyznaczonym terminie, który minął z końcem sierpnia. W związku z tym dzieciom przedłużono wakacje o 3 dni.
Opóźnienie roku szkolnego, które wynika z opóźnień w przetargu na termomodernizację szkoły. Jakie skutki to będzie miało dla uczniów?
Rozpoczęcia roku szkolnego nie opóźniliśmy, zresztą byliście przed chwilą świadkami rozpoczęcia roku szkolnego. Zgodnie z przepisami dyrektor szkoły ma możliwość zawieszenia zajęć i z tej możliwości skorzystałem. 2, 3, 4 września zajęcia w zespole szkół w Nekli będą zawieszone. Odrobimy je po uzgodnieniu z Radą Rodziców i z Radą Pedagogiczną w soboty, w listopadzie, w styczniu.
Czy w związku z opóźnieniami wykonawca poniesie jakieś konsekwencje finansowe bądź jakiekolwiek inne?
Przetarg prowadzi Urząd Miasta i Gminy. Proszę pytanie to adresować do nich.
Z czego wynikają opóźnienia w montażu okien w zespole szkół, w części szkoły podstawowej w zespole szkół w Nekli?
Wszystko to jest wynikiem przetargów. Nieco, że tak powiem, wcześniej były przetargi na oczyszczanie ścieków, potem się to wszystko przesunęło, potem sprawy jakby papierowe, załatwianie pozwoleń, załatwianie wszystkich innych spraw, które muszą być po drodze załatwione, powodowało to pewne opóźnienia w rozpoczęciu prac i w związku z tym takie jakby przełożenie potem na to, że te dni musimy troszeczkę przesunąć.
Czyli można powiedzieć, że przetarg został zbyt późno ogłoszony?
To trudno powiedzieć, że był późno ogłoszony, ponieważ wszystko się wiąże z pieniędzmi, niestety. Pieniądze potrzebne są na wykonywanie prac, a zabezpieczenie pieniędzy musi być. Myśmy zapłacili wcześniej już za boiska, to z naszych pieniędzy, teraz czekamy na zwroty, no a płynność finansowa musi jednak w urzędzie istnieć, w związku z tym to opóźnienie jest też związane z płatnościami.
Czy będą jakieś konsekwencje wykonawca będzie ponosił bądź ktoś inny z tego tytułu, że no jednak jest kilkudniowe opóźnienie?
Mam nadzieję, że nie będzie potrzeba pociągać do odpowiedzialności wykonawcy. Zobaczymy, jakie powody tego opóźnienia są. To dzisiaj na ten temat będziemy rozmawiali właśnie.
Będziecie renegocjowali warunki umowy z wykonawcą w związku z tym opóźnieniem? Jakieś niższa zapłata?
Mam taką nadzieję, że tak to się uda. W każdym razie o płatnościach będziemy też rozmawiali.
Kiedy się dowiedzieliście, że rok szkolny będzie opóźniony, że pójdziecie, będziecie mieli 3 dni wakacje dłuższe?
Tydzień temu.
Od kogo się dowiedziałeś?
Na sklepie było wywieszone informacja.
Mhm. A co będziesz robił w te 3 dni wolne?
No, może usiądę trochę przed telewizorem, obejrzę coś.